Bracia i siostry, dzisiaj ta piękna historia Jezusa i Jego spotkania z faryzeuszem, jednym z wielu tych, z którymi się spotykał przez swoją drogę życia ziemskiego. I mamy w pamięci też poprzednie fragmenty, kiedy Jezus bardzo konkretnie mówi faryzeuszom to, w jaki sposób żyją, zwraca im uwagę na to, że nie żyją do końca dobrze, że są i chcą być zbyt perfekcyjni, chcą być idealni, taki, tacy, żeby wszyscy ich chwalili. I faryzeusze tej oceny, jaką Jezus im wystawiał, nie lubili. Dlatego dzisiaj w tej Ewangelii słyszymy, oni go śledzili. Chcieli zobaczyć, co znowu Jezus powie i czym można byłoby pochwycić go na słowie, żeby się mu sprzeciwić Jezusowi. Nie, nie szanowali go, tak możemy powiedzieć. I myślę, że ta dzisiejsza liturgia słowa, ta Ewangelia pokazuje nam taką pierwszą rzecz, że wcale Pan Bóg nie oczekuje od nas tego, żebyśmy byli perfekcyjni, żebyśmy byli idealni, albo czasem się powie też doskonali w tym złym tego słowa znaczeniu. Pan Bóg chce, żebyśmy się stawali doskonali, czyli, czyli święci. Pan Bóg nie chce właśnie, żebyśmy byli perfekcyjni. Zawsze z perfekcjonizmem jest związana duma. Duma w tym złym tego słowa znaczeniu, czyli pycha. Zresztą dzisiaj też to czytanie mówi nam o tym, że bardzo trudno jest wykorzenić to, to, tą pychę. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, albowiem nasienie zła, zła zapuściło w nim korzenie. I chodzi właśnie o, o pokorę w tym niezajmowaniu pierwszych miejsc. Jest taka pokusa, żeby zawsze te pierwsze miejsca zajmować, żeby być na pierwszym miejscu. I co znaczy być człowiekiem pokornym? Nie chodzi o to, żeby, żebyśmy byli ludźmi pokornymi w tym znaczeniu, że zawsze jesteśmy wycofani, że nigdy nic nie mówimy, że nie chcemy być odważni, że może jakieś nasze talenty, jakie Pan Bóg nam dał, chowamy gdzieś tam z tyłu, że nie chcemy tego pokazać. Nie chodzi o taką pokorę. Chodzi o pewnego rodzaju odwagę. I myślę, że jest dla nas też takim przykładem Maryja, która jest patronką naszej parafii. Zwróćmy uwagę na dwa takie momenty z jej życia. Maryja, kiedy spotyka się z Archaniołem Gabrielem, kiedy on jej zwiastuje tę tę wiadomość, że, że będzie matką Syna Bożego, Maryja mówi: oto ja, służebnica Pańska. Tylko zobaczmy, że ona mówi to Bogu tak, nie wiedząc do końca, co ją jeszcze czeka.
Jest aż tak pokorna, tak zaufała Panu Bogu, że wie, że skoro z Nim ma iść przez życie, to wszystko będzie dobrze. Czasem trudno jest nam tak zaufać, tego się trzeba uczyć. My też mamy świadomość tego, że, że wiara to nie jest jakiś blok naszego życia, w którym nic się nie dzieje. Wiara to jest droga. I właśnie dlatego nie trzeba być, mieć poczucia, że Pan Bóg chce, żebyśmy byli perfekcyjni czy doskonali. Dlatego, że wiara jest drogą, że mamy ten czas ziemski na, na dochodzenie, na bycie, dochodzenie do Pana Boga, na, na bycie też i spokojnym, że nie wszystko trzeba uczynić od razu, nie wszystko też trzeba od razu zrozumieć, że bądźmy też spokojni. Myślę, że trzeba powiedzieć, że wiara jest takim ciągłym naszym próbowaniem, przychodzeniem do Pana Boga. Czasem gdzieś na tej drodze się, się można powiedzieć tak kolokwialnie przewrócimy, że trzeba przyjść znowu do spowiedzi, że trzeba pójść kogoś przeprosić, że trzeba uderzyć się w nasze piersi, no bo nie wszystko idzie tak, jakbyśmy może tego chcieli. I dobrze. Dobrze, że są czasem te momenty, kiedy człowiek się musi zatrzymać właśnie, żeby coś, żeby nad czymś się zastanowić. I na tym też polega wiara właśnie, na spokojnym przychodzeniu do, do Pana Boga. Jest też taki drugi moment w życiu Matki Bożej, kiedy ona już sama będąc w stanie błogosławionym i gdy się dowiaduje, że jej krewna Elżbieta jest właśnie już w szóstym miesiącu, ta, która uchodziła za niepłodną, nam mówi Ewangelia, i Maryja idzie z pośpiechem w góry. I w tym jednym zdaniu idzie, wyrusza od razu, kiedy się o tym dowiaduje, z pośpiechem w góry. Jest to dla niej, jako tej, która sama jest, staje się matką, pewnego rodzaju przezwyciężenia, ale to jest też piękna druga odsłona właśnie pokory. To, że chrześcijanin w swoim życiu się nie zatrzymuje, że ciągle, widząc też tą swoją biedę, tak jak żeśmy też śpiewali w tym refrenie do psalmu, Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. No właśnie, czy, czy my się potrafimy określić jako ludzie biedni, w tym znaczeniu oczywiście, że, że mamy te nasze słabości. Ty, Boże, ochraniasz biednego, człowieka, który powie o sobie, że, że jest biedny, że potrzebuje Boga, że nie wszystko idzie idealnie. W tym sensie też właśnie Pan Bóg nie chce, żebyśmy byli doskonali, bo człowiek doskonały, który myśli tak o sobie, on nigdy nie powie, że potrzebuje Boga. I nigdy nie będzie miał takiego w sobie zapału, że właśnie idzie, tak jak Maryja, z pośpiechem, służy drugiemu człowiekowi, bo też o to chodzi w pokorze. Jedno właśnie to być otwartym na Boże działanie, takie mówienie Panu Bogu tak, tak jak dzisiaj powiedzieliśmy, bo jesteśmy na mszy świętej, bo się modlimy, bo próbujemy, mimo że czasami jest trudno z naszymi historiami naszego życia, z naszymi chorobami, z tym wszystkim, co przeżywamy, to jesteśmy.
I to jest ta, ta pierwsza rzecz, jaką warto dzisiaj sobie powiedzieć i uświadomić, że próbujemy, a druga właśnie to odpowiedzieć sobie na pytanie, czy, czy chcemy być ludźmi czynu, czy chcemy służyć sobie wzajemnie, właśnie słu- służyć to królować w prostych rzeczach, w uśmiechu, w dobrym słowie, w tym, że sobie chcemy przebaczać, że, że chcemy być dla siebie, dla siebie dobrzy. Jak proste rzeczy pomogą nam być dla siebie właśnie prawdziwymi braćmi i siostrami. I, i, i w to chcemy inwestować. Tylko sami tego nie uczynimy. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Jak bardzo ważna jest w tej naszej drodze wiary modlitwa. Modlitwa to nie tylko same obrzędy, to nie tylko jakaś forma, ale modlitwa to przede wszystkim moje spotkanie, albo inaczej, spotykanie się z Bogiem. To, że ja otwieram serce, że próbuję się modlić, że, że jestem tak jak dzisiaj, że tracę czas dla Pana Boga, tak możemy też powiedzieć, że, że, że się chcę z Nim spotykać, chociaż Go nie widzę tak, jak widzę innego człowieka, to wiem, że On naprawdę jest w moim życiu i On zmienia moje serce. Jak człowiek jest wierny w modlitwie, stały, codziennie się modli, naprawdę próbuje, to widzi, że za jakiś czas jego serce się zmienia, że jest bardziej pokorny, że łatwiej zostać w ciszy wobec jakiegoś, jakiejś trudności, jakiegoś problemu, tego, co przeżywamy, że łatwiej przebaczać. To naprawdę działa. I dzisiaj nas do tego zachęca Jezus w tej Ewangelii, żebyśmy, żebyśmy właśnie trochę tak posadzili się, można powiedzieć, na, na tych ostatnich miejscach, żebyśmy uznali naszą biedę, naszą słabość, naszą prostotę. I to jest piękne, bo Pan Bóg wtedy nam przyjdzie i powie, przesiądź się wyżej. I to jest ta piękna nadzieja płynąca z tej dzisiejszej liturgii słowa. I niech Matka Boża, która jako pierwsza, można powiedzieć, zawsze zajmowała to ostatnie miejsce, praktycznie nic nie powiedziała, to, to słowo, oto ja, służebnica Pańska, w Kanie Galilejskiej, niewiele słów Maryja wypowiedziała, ale jak bardzo konkretnych, jak bardzo wiele powiedziała przez to, że przez swoją postawę życia, przez trwanie w milczeniu przy krzyżu swojego Syna. Niech ona nas uczy tej, tego pukania o pokorę, stukania do drzwi Bożych, tak jak dzisiaj przychodzimy i prośmy w chwili ciszy o tą otwartość naszego serca, o to, abyśmy umieli dać Panu Bogu nasze ja, żeby On je przemienił.